Chrząszcz. Zdrowo. <laughs> Co? Żyć bezwzględny. Chrząszcz. Jestem Nataly. Jestem Rumunka i mieszkam w Portugalii. Spróbuję uczyć polskiego język. Źdźbło. Bo to jest wojna. <laughs> Co? Grzeżółczka. I jeszcze raz. Grzegżółka. Żółć. Bezwzględny. Ale ja się nie poddam. Więc, że chcesz zobaczyć moje zmaganie, obserwuj mnie. <laughs> Tak, dobrze? Klikuj, klikuj. <laughs> Subscribe. Albo obserwuj mnie. Bez albo. <laughs> Obserwuj mnie. Chodźcie. No i tyle. <laughs> Skończyłam.